Posłuchaj, bo chcę, żeby mnie znowu pocałowała.
Co? Przecież ty jej nie kochasz, tak mówiłeś, że jej nie kochasz. Jedzie, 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 jedzie. A! Lil Kacpi! Rozbił się!
Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko.
Szybko, szybko, szybko!
Jak? Czy, może, czy, czy, czy możemy ten mur...
Co on robi? Walnął.
E, cześć, Jolo.
Hej, Kacpi.
E, dobra, to może wejdźmy do środka. Co wy na to?
Oj, oj, tutaj ciasno trochę.
Eee...
Co jest?
Ciasny podjazd.
O nie!
Okej.
To prawdziwy Lil Kacpi!
Elo, elo.
Co?
E, podruba mnie, patrzcie, podruba!
Co podruba?
Tam stoi!
Jaka podruba? Czemu on jest mną?
Podruba! Pod...
Jest jeden sposób, by to zrobić.
A!
Jest jeden sposób, by rozstrzygnąć, kto tu jest prawdziwy. Niech zaśpiewają swoje nuty.
Ja nie umiem śpiewać. <laughs>
Również nie umiem.
No to raper.
To jest właśnie Brawl Stars, znów zostaje gwiazdą gry.
E, Jolo, możemy pogadać?
Nie.
A może... To, no daj mi wejść.
Nie. Nie, mówię! Myślę, że ja przez ciebie płakałam? Jak mi było smutno przez to, co zrobiłeś? Nie słyszałeś? Wyjdź! Wyjdź stąd! Teraz! Proszę, aż ci drzwi otworzę. Wyjdź! Nie chcę cię widzieć!
Ale, ale...
Wynocha! Wyjdź! Teraz! Nie słyszysz, co do ciebie mówię? Wyjdź!
Nie kocham już Jaci, kocham kogoś innego.
Hej, witajcie, z tej strony Jolona, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Na samym wstępie, tak, ukradłem kanał Luferkowi. <laughs> Po prostu wkradłem się, bo chcę nagrać dubbing początkowy. A czemu by nie? Jeżeli chcecie, żebym częściej przychodziła na taki dubbing, to zostawcie pod tym odcinkiem dwanaście tysięcy łapek w górę. I napiszcie w komentarzu, kogo powinnam wybrać, czy Lil Kacpiego, czy może Netea. Dla mnie to jest bardzo ważne. Napiszcie komentarz, kogo mam wybrać, a przypnę wam serduszko. No i zasubskrybujcie kanał Luferka, bo niedługo na kanał wlatują trzy piosenki. Zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, dlaczego to wy powinniście zostać wylosowani do Minecraft Extra i do Minecraft Extra Szkoły. Kochani, nie zapomnijcie też, że możecie wspierać kanał, przez co będziecie z nami właśnie tutaj nagrywać. Tych osób jest naprawdę dużo, a wy możecie do nich dołączyć. No i koniecznie oglądajcie do samego końca, bo w dzisiejszym odcinku może będę miała nowego chłopaka. <laughs> Tak, jaram się strasznie. Napiszcie, czy macie swoją drugą połówkę, a przypnę wam serduszko. Do zobaczenia, trzymajcie się i papatki!
Ej, słuchajcie widzowie, ja też się wkradłem na kanał Luferka. Napiszcie, że Jolo ma wybrać Netea, to przypnę wam serce. Żadnego Lilkacpiego, tylko mnie. No, no, bo ją kocham. Znaczy co? Nie było. No i zostawcie łapkę w górę. No, no, dwanaście tysięcy, ja już zostawiłem. Widzę to, no już, kliknijcie. Bo nie będziecie mieli prezentów pod choinkę, jak będą święta. No już, no, no, klikać, szybko. No, no to oglądajcie do samego końca ten odcinek i pa pa.
Hmm.
Lufer! Lufer!
Co?
Lufer, wstawaj!
Co?
Lufer, szybko! No wstawaj, Lufer! Lufer, wstawaj!
Co?
Wstawaj! No pajacu kupi, ściągam ci spodnie teraz.
Co chcesz? Nie, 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 nie!
No to wstawaj!
Co ty robisz? O, co Netheo?
Posłuchaj, muszę sobie przygotować strój. Tak, wiesz kogo, Lil Kacpiego, bo dzisiaj znowu przyjadę i znowu wiesz co zrobię. No po prostu, no muszę to powtórzyć to co było wczoraj. Posłuchaj, bo chcę, żeby mnie znowu pocałowała.
Co?
No.
Dlaczego? Przecież ty jej nie kochasz, tak mówiłeś, że jej nie kochasz.
Um... Mm, te, no tak, nie kocham jej, ale...
No to o co chodzi? Nie, masz to wytłumaczyć, bo ja ciebie totalnie nie rozumiem.
Cóż, nie...
Mm, no cicho. No.
Poza niektóre sytuacje nie, trze- nie trzeba wytłumaczać, one same będą.
Dobra, chodź na balkon. Chodź na balkon, chodź na balkon.
O.
O co ci chodzi? Dlaczego chcesz, żeby Yolonea cię znowu pocałowała?
Em, no cóż. Mm, bo jakby ci to powiedzieć, zaczęła mi się...
No.
Pamiętasz, co ja ci wtedy mówiłem? Że jakby pozostało mi coś po niej, tak trochę?
Nie. Co ci pozostało po niej?
No jakby uczucie takie małe, jakby jak ona mnie pocałowała, to...
Małe?
No cicho, chcę do tego dojść!
No masz małego i chcesz jej wyznać miłość, tak?
Ty masz małego właśnie, ale...
No dobra, kontynuuj, no.
Tak, kontynuując, posłuchaj, jakby te małe uczucie, jakby po tym pocałowaniu, to stało się ciut większe i jakby...
Aha. Mhm, super, czyli tak, obrażasz ją przez x czas.
Nie obrażam ją, nie obrażam...
Nie, wcale jej nie obrażałeś, nie, wcale jej nie obrażał.
Od demonów to tak, ale od tych...
Napiszcie prawdę, czy ją obrażał, czy nie. Teraz każdy bez wyjątków pisze.
Ale... Ale...
I tak w ogóle, hej, witajcie, ja jestem Lucyna, a to jest kolejny odcinek z Minecraft domu.
Posłuchaj...
Napiszcie, bez kitu, serio, każdy bez wyjątków niech napisze, czy Netheo ją obrażał. Kto oglądał wczorajszy albo przedwczorajszy odcinek, niech teraz napisze. To przypniemy wam oczywiście serducho.
No... Daj mi to wytłumaczyć! E, posłuchaj, po pierwsze, jeżeli chodzi o demona, ja tylko stwierdzam fakty, nadal myślę, że jest demonem i rtęć będzie dobrym rozwiązaniem kiedyś.
No.
Ale chodzi mi generalnie o to, że jakby podoba mi się.
Mary. Mary. Mary.
Mm.
Netheo się nadal buja Wiolo.
Co ty gadasz?
Neteo...
Chyba nic nie rozumiem.
Netheo się nadal buja Wiolo.
Jakie molo, co?
Luferek chce iść z tobą na molo, na randkę.
A jasne.
<laughs> Beka. Nie mów jej.
I co ty chcesz zrobić teraz?
Posłuchaj, będę tym Lil Kacpi, przyjadę i pocałuję się z nią.
Ale po co?
Ponieważ chcę to powtórzyć, bo...
Lufer, znowu gadasz do siebie.
Tak! Em, chcę to po prostu jakby... Nie wiem dlaczego, ale po prostu chcę tego. I myślę, że to będzie takie jedyne dobre rozwiązanie.
Czyli tak, chcesz się przebrać za Lil Kacpiego i chcesz wyznać miłość Yolonei.
Tak? Otóż to, znaczy, czekaj, miłość to o wiele później, dopiero za trzecim wyjazdem. Więc za, to trzech razy sztuka, za drugim będzie pocałunek taki, wiesz.
Jaki?
Chyba. No taki... Mua.
Ej, no przestań!
No co chciałeś wiedzieć, pajacu, co ci mówię?
Nie całuj mnie!
Lufer, czy ty mnie znowu zdradzasz właśnie?
Zawsze. E, posłuchaj, to tylko było pocałunek bezuczuciowy prawdziwych mężczyzn. To się nie liczy, spokojnie.
What the fuck, przecież to było... A, myślałem, że chodziło ci o Jolo. Nie, to było obrzydliwe!
Nie, to było normalne, spokojnie.
Co wy tu robicie? Jezu Chryste, no.
Jesteśmy tylko wytworem twojej chorej wyobraźni.
A jasne, ta na tak fajnie.
Dobra, chodź Netheo, porozmawiamy. Chodź, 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 chodź. Chodź Netheo, zrobię ci płatki z mlekiem, najpierw płatki, potem mleko i wszystko mi opowiesz.
Mhm.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dobra.
W ogóle taka była wojna, że było tyle komentarzy pod poprzednim odcinkiem z teamu Mleko i team e, Płatki. Oczywiście team Płatki wygrywa batalię w każdym, e, w każdym momencie. I chciałbym, żebyście teraz zasubskrybowali kanał, żebyście zostawili dzwona, żebyście zostawili co potem Netheo?
Eee, e, subskrypcję.
Nie.
Łapkę w górę.
Tak, a potem co?
Komentarz.
Jaki komentarz?
Eee, luferek to gej. No co?
Napiszcie, kochani, komentarz, czy nadal jesteście Team Płatki, czy, czy Team Mleko. I spróbujcie tak zrobić. Ja, ja sobie przysięgam, że spróbuję zrobić tak, że zrobię na, inaczej niż robię i po prostu sprawdzę, czy smakuje tak samo, czy nie. I tak szczerze wam kiedyś powiem. Po prostu na co dzień nie jem płatków z mlekiem, teraz nie jestem u siebie w domu, ale jeżeli będę miał tylko możliwość, to zjem najpierw mleko, potem płatki i zobaczę, czy się uduszę, czy nie i czy umrę. Więc teraz napiszcie komentarz Team Płatki czy Team Mleko, to będę każdemu bez wyjątków przypinał serducho, a ja po prostu napiszę, napiszę sam taki komentarz i będziecie mogli go łapkować i zobaczymy, kogo jest więcej. Dobra, płatki z mlekiem, chodź.
Mm, dobra. Em, taki jest plan, że na początku będę Lil Kacpi, pocałuję ją, a później coś wymyślę, żeby ta cała jej miłość zamiast na niego spływać, spływała na mnie.
No.
Jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię, ale to zrobię.
Ale na pewno dasz radę?
Na pewno nie takie rzeczy się robiło.
O Jezu, ej, ktoś chodzi po domu.
Ajajaj.
O!
Siemanko, witam was.
Co się stało?
Witam.
Dlaczego ty taki ten... Ty nie miałeś spać na kanapie?
Spałem na kanapie, ale patrz, co kto, kto tam mi zajął.
Hmm?
What the fuck, dzieci?
O mój Boże.
Hej, dzieci, jeśli...
No.
O, Tytmati! Zobaczyć.
Bo musicie tak krzyczeć.
Dobra, ja sobie idę zrobić kanapkę.
A tak?
Cześć Tytmati, dzień dobry.
No, a ja?
Wstajemy, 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 bo dzisiaj przychodzi do nas Lil Kacpi!
Co znów?
Mhm.
No.
Oj, no to lepiej, lepiej dajcie już Jolo jakieś tabletki na uspokojenie.
Ty się o to nie martw, Mati.
A dlaczego ty się mnie o to pytasz?
Wszystko jest pod kontrolą.
To nie było pytanie, tylko było doznanie twierdzące.
Ty nie wiesz, co ona wczoraj w nocy robiła, i ona krzyczała północy.
Analfabet.
Chce ktoś kanapkę z pasztetem?
Oj.
Pasztet jest zarąbisty, pasztet podlaski to życie.
Mm.
Albo z rodzynkami.
Ale nie z rana, ale nie z rana.
Z rana tak, jasne.
Z rana najlepiej, kurde.
Tak, macie, macie bachory.
Ale czemu nie było ciebie?
Nie da, nie, jakie ba... To nie są bachory, to są dzieci.
Bachory.
Bachory.
No właśnie, właśnie, na, te, na te, takie pytanie mnie y, y, denerwuje, bo jak ja dzwoniłem tam do, do siebie, tam do swoich, a tam Lufer też, też nagle załatwił Likackiego.
Mhm.
Gdzie ty żeś był?
Tak? Em, o, e, posłuchaj, ja go nie lubię, nie lubię go bardzo, no nie lubię typa, no nie chciałem być wtedy, kiedy on by był, co nie?
A wiesz o tym, że ona go pocałowała?
To? Ła! Ale, och, och, dobrze, znaczy mu współczuję, bo Jolo, <laughs> wiesz. <laughs>
E, on chyba jest zazdrosny, albo nie?
To nieważne, wstajemy, wstajemy wszyscy, wstajemy! Wstawać, wstawać,
Lufer,
Lufer się w kimś
wstawać,
Co tak
zakochał?
wstawać, wstawać!
krzyczysz?
Lufer, ale czemu ty masz różowy kryształek?
Wstawać, bo dzisiaj Lil Kacpi przyjeżdża.
A to też żeś się w nim też zakochał?
Znów?
Wstajemy, wstajemy, wstajemy. Smolax!
Yes.
A, e, mm,
Kwalifikuj się! Wstawaj! Wstawaj, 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 wstawaj. Jolo, będzie dzisiaj Lil Kacpi.
Ale piksel.
Co się drzecie?
Co? Znowu, ja muszę, to ja idę się szykować!
Dobra, załatwione.
Ona znów oszalała.
Mary będzie dzisiaj Lil Kacpi.
No znowu, co nie ma własnego domu?
No ale Lil Kacpi jest super!
No.
On jest spoko.
No spoko jest.
Wiem, bo słyszałem w nocy, że jak żeś Jolo słuchał pięć razy tej samej piosenki.
Dokładnie, no.
Jestem!
Mm. Jolo, słyszeli, jak słuchaliśmy piosenek Lil Kacpiego w nocy.
A co będzie? A to ty puściłaś tego wina?
No ale no ty chciałaś.
No ale ty puściłaś!
Y, co tak śmierdzi?
Pasztet z cebulą. Nie oceniaj.
<laughs> Dobra, czekajcie, szykujcie się i widzimy się, kochani, kiedy będzie Lil Kacpi.
Oj. Rozumiem sam pasztet.
Kochani, czekamy na Lil Kacpiego, podobno ma przyjechać jakąś zarąbistą furą. Um, problem polega na tym, że Netheo nie potrafi prowadzić i boję się, że on sobie coś zrobi, ale no. No nie wiadomo jak będzie. O, jedzie!
O, jedzie!
Jedzie, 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 jedzie.
Jedzie, jedzie.
A! Lil Kacpi!
Co mu się stało?
Rozbił się!
Dobra, dobra, szybko, szybko.
Szybko, szybko, szybko!
Jak? Czy, może, czy, czy, czy możemy ten mur
Co on robi?
Walnął tam.
odbudować jak...
On może potrzebować pomocy.
Szybko, chodźcie.
My musimy jakąś tamę tutaj
Jo.
Kacpi?
wybudować.
O, e, witam, witam, em, no zły zakręt był, no, sorki.
Co się stało?
Coś ty zrobił.
Zakręt na prostej drodze?
E, zakręt.
Tak, em, spokojnie, wyklepie się samochód, nie martwcie się o samochód.
A co z murem?
E, tam mur, samochód ważniejszy. E, dobra, może wejdźmy do środka, co wy na to?
Okej.
E, cześć, Jolo.
Hej, Lil Kacpi.
E, dobra, to może wejdźmy do środka, co wy na to? Zapraszam, zapraszam. Em, dobra.
Em, a- Nie zapraszaj nas do naszego domu, pajac. E, Zapraszamy, zapraszamy, prosimy, prosimy, prosimy. Dla nas bez problemu może być tak, bo słyszałem, że od Yolonei, że bardzo fajnie Lil Kacpi spędziliście dzień z Yoloneą.
Aha.
E, No sam widzisz, jak ona wygląda.
No, zarąbiście.
Co-
Czyli mówisz, że ci się podoba, tak?
E, wygląda spoko. Cool, młodzieżowo.
Dziękuję, ty
O, dziękuję, dziękuję.
Przepraszam bardzo, przepraszam, a ile ty masz lat, że tak podrywasz trzynastolatkę?
E,
Powiedz piętnaście.
piętnaście.
Mi się zdawało, że Lil Kacpi jest troszeczkę starszy, ale okej.
Też.
Spokojnie, to nie, nie jestem stary.
Nie wiem, co
Spokojnie, jestem młody. E, Wikipedia kłamie, wal się e, Wikipedii. Ha, tfu, e, dobra, to e, jakieś plany macie?
E. E, Po prostu zostawimy was chyba, nie?
Tutaj?
Znowu? Tak.
No nie, no jeżeli chcesz, to możemy sobie ten, to możemy zostać.
Nie, jak macie inne plany, no to nie będziemy was zatrzymywać.
Co jest?
Co to?
Co to jest?
Kto to jest?
No tak trąbi.
Oby
Jeszcze kogoś zapraszaliście?
Yo, yo, sorry za spóźnienie, dużo roboty po drodze.
Dzisiaj?
Oj, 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 tutaj ciasno trochę.
Eee.
Co jest?
Ciasny podjazd.
O nie!
Okej.
To prawdziwy Lil Kacpi.
Elo, elo.
Co?
Ehm, siema.
Bobas, cześć.
Ej, to
No bobasy. Co za bobasy?
Drugi Lil Kacpi.
Eee, jesteś podróbą Lil Kacpiego!
Co chodzi?
O nie!
Jaka podróba, przepraszam bardzo.
E, podróba mnie, patrzcie, podróba!
Co podróba?
Tam stoi!
Jaka podróba?
Podróba!
Czemu on jest mną?
Pod... No nie, ty jesteś mną, ty mną jesteś!
Halo?
No nie, on jest mną, no podróba! Tam stoi i wskazuje palcem na mnie, na oryginała.
Ale ja, ja jestem oryginałem.
No nie, nie jesteś!
Halo?
Podróba! Podróba i tyle w temacie.
Ja przepraszam bardzo, zapraszacie mnie tutaj, Lufer do mnie dzwoni, a ja...
No wy mnie zapraszacie, ty jesteś podróbą.
a, a, później wyzywają mnie od jakichś podrób.
Ja dzwoniłem?
A to nie ty, Mati?
A to ja dzwoniłem.
W moim imieniu?
tak, Nie wiem, nie rozróżniam was, jeden Drugi głos taki,
Czemu nie powiedziałeś?
Ci wtedy, że dzwonię do swoich ziomów, którzy, które miałem z miasta, żeby załatwili mi kontakt z Lil Kacpim.
ja mam, wiecie.
No mówił.
I załatwili ci podróbę, człowieku, co to jest?
Ale jaką podróbę, przepraszam
Ale
podróbę!
Dobra, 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 dobra.
Cisza!
Jest jeden sposób, by to zrobić. Jest jeden sposób, by rozstrzygnąć, co tu jest prawdziwy.
To, freestyle?
Nie, niech zaśpiewają swoje nuty.
Bitwa raperska.
Tak.
Ale ja nie umiem śpiewać.
Dobra,
<laughs>
Również nie umiem.
No to raper.
No to może niech zarapują, to będę wtedy wiedziała, kto jest prawdziwy.
A, ups. Nie umiem.
Um,
To tak tylko wiecie, autotuny i te inne.
E,
Dobra, y, to kto pierwszy?
No to podróba to jest.
dobra.
No to daję.
Nie! Ja nie...
Dobra, Yolonea, wyznacz kto pierwszy.
Dobra.
To ty, ty pierwszy.
Ja? E, ja? E, e, to jest właśnie prosta sprawa, ja.
Tak.
E, i znów zostaję gwiazdą gry, ja.
Nie upokarzę się, podrubo!
E, to ty się nie upokarzaj, podróbo, co mnie
Dobra,
Ej, dobra, koniec!
krytykujesz?
to teraz ty, to teraz ty.
Nawet nie znasz tekstu, a się za mnie przebierasz.
To teraz ty.
E, Okej. <clears throat> Okay. E, chwila. E, to jest właśnie Brawl Stars znów zostaje gwiazdą gry. Tysiąc mam na koncie już pucharków, a na mapie dym, no bo jestem zadymiarzem, no i les... O, sorry.
Dobra, teraz mi mów, kim ty jesteś, kutaciągu.
E, e, długa historia. E, ptaszek!
O,
Gdzie?
Gdzie?
e, nie ma.
E?
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Uciekł, szukać go, szukać go!
Gdzie on jest?
E, nie, tam nie musicie go szukać!
Szybko!
Podruba uciekła!
Cip, cip, taś, taś!
Gdzie on poszedł?
Kacpi, podruba?
Gdzie on mógł pójść, gdzie on mógł pójść, gdzie on mógł pójść?
Cip, cip!
Jest tu? Nie ma.
Może do domu.
Nie ma go tu.
Mm.
Czekajcie. Czemu pokój... Czemu pokój Natka jest zamknięty?
O co chodzi?
A właśnie, gdzie jest Natek?
Ej, właśnie, był, był przed chwilą.
Nie, no bo on jest na zakupach. E, nie no, ty Mati, nie musisz nic robić, bo wiesz, bo...
Dobra, dobra, odsuń się, odsuń się,
Nie, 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 nie.
Zrób to, Mati.
rozwalam to łomem.
Oj.
O, hej koledzy! E,
Co?
Mówiłem, że podruba!
e,
Dlaczego?
ale co się stało? O co wam chodzi?
No wiesz dobrze, o co chodzi. Ja cię durnie pocałowałam!
To kiedy?
Fuj!
Jak to masz chore fantazje w ogóle?
To ty jesteś chory! Ty się przebierasz za Lilkacpiego!
Ty jesteś chora! Ja tylko zmieniłem styl, żeby ci się bardziej spodobać, a ty co? I jeszcze na mnie narzekasz. O, hej Likacpi, jestem, jestem twoim fanem.
Elo!
O, wczoraj jeszcze mówiłeś, że nie jesteś, więc coś tutaj nie gra. I to byłeś ty tym Lilkacpim.
Bo to polubiłem!
Nienawidzę cię!
Lufer?
No to
O.
Oj.
powiem naprawdę, chłopacy, że gratuluję zarąbistego pomysłu.
To on na to wpadł, nie ja.
To Lufer, ty o tym wiedziałeś?
Jolo! A.
Nie, wiem.
E, e, ogólnie jakbyś ten tam, wiesz, czasami chciał sobie na większej publiczności tam pośpiewać czy coś, to tak wszystko jest w playbacku, więc możesz w sumie iść za mnie, ale no tak masz na otarcie łez czy coś.
Mhm. No to mega. O, dziękuję, dziękuję. Jest pan zarąbisty.
Koks.
Baba.
No nie no, zostań Lili Kacpi, bo my cię zaprosiliśmy, ale... No kurde, zrób coś z tą Yoloneą.
Ale co mam zrobić? No.
Idź do niej.
A, nie, no, nie idę.
No idź do... Idź do...
Zostawcie mnie teraz samego.
Idź.
Nie.
Idź do niej, bo cię zaraz rypnę tym łomem, albo tym drugim łomem, albo jeszcze lepiej zrobię łombo kombo i cię walnę w dwoma.
Posłuchaj, posłuchajcie dzieci. Ja wam wszystko powiem. Ała, dobra, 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 już, już, już! Pójdę.
Pójdę ją przeprosić. Okej? Zadowoleni?
Tak.
No, no, no,
Pójdę.
Tak.
no, idź, idź.
Ała! Dobra, już idę, już idę. Jolo, możemy pogadać?
Nie!
A może... To, no daj mi wejść.
Nie. Nie, mówię!
Nie no, Jolo, pogadaj z nim.
Nie mam zamiaru.
Dobra, wchodzę.
No.
To, to chodź, Mary, lepiej wyjdziemy.
No, zostawmy ich samych.
Dobra, chodźcie na dół.
Dobra.
I po co to zrobiłeś?
No, posłuchaj, em, zrobiłem to z powodu, żeby się bardziej tobie spodobać.
Przecież ty wolisz Jacie! Mnie wyzywałeś od najgorszych!
E, po pierwsze, nie wyzywałem cię, tylko nazywałem ciebie demonem i to w sumie do ciebie bardzo pasuje, ale jakby już tak nie do końca. Ja nie wiem dlaczego, ale...
Obrażałeś mnie, byłeś niemiły dla mnie, bardzo! Wiele razy przez ciebie płakałam, jak mi było smutno przez to, co zrobiłeś.
No wiem i przepraszam za to.
Żadne przepraszam teraz nie zadziała.
No ale... No proszę cię.
Nie, zostaw mnie w spokoju. Nie słyszałeś? Wyjdź! Wyjdź stąd! Teraz! Proszę, aż ci drzwi otworzę, wyjdź! Nie chcę cię widzieć!
Ale, ale...
Wynocha! Wyjdź! Teraz! Nie słyszysz, co do ciebie mówię? Wyjdź! No tak...
Ej! Wynocha karakany!
Tak, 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 tak. Ja tylko po kawę przyszedłem.
Mary, nie podglądaj!
No.
Ja tylko po królika dla dzieci, na razie.
No co ja no?
To ja się zapy- powinnam zapytać, no co?
Nie kocham już Jaci, kocham kogoś innego.
Kogo?
A jej buzi.
No idź stąd!
Y
Możemy o tym pogadać później, jak będzie jakiś lepszy dzień.
Dobra, ale mnie przytul.
Okej. No ty paruwo głupia!
O, jak ja pamiętam, jak mnie ryba tak przytuliła na pierwszej randce.
Ty Mati, wykrochmalaj stąd!
Boże, nie razem popatrz, chodź Mary.
Ej, coś, co się stało?
Czekajcie, pójdziemy tam do was.
O co chodzi?
No, no, o co chodzi?
Kurczę.
No, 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 no się przy, no przytulili się, no.
O. Napiszcie Netheo plus Jolna równa się słodziaki. To przypnie wam oczywiście serducho.
Znaczy, znaczy miało chyba coś do większego dojść, ale e, no mnie zauważyli.
No ty durniu!
Mati, no.
Najgorzej!
Jezu.
Dobra, no trudno.
Będzie inna okazja.
Um, chcecie trochę hajsu, bo nie mam miejsca?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, jak dzieci poleciały!
Okej.
Dobra. A w ogóle patrzyliście, czy to nie fałszywki?
E,
Ej, kurde, jak w końcu się uda Jolonej i Natkowi. Masakra, jakie słodziaki. Tylko musimy w końcu jakiś rozwód Szerkowi i Vivi zrobić, bo wiecie.
Co?
Jaki rozwód?
No co, co?
Przecież oni ślubu kościelnego nie mieli, to tylko ty z
Ale mają...
Dokładnie.
Mary.
Ale no muszę, musi ktoś zerwać, bo słuchajcie, na team mleko, team płatki.
No co, no to się trochę nie łączy.
No.
No, tak trochę.
A właśnie, Smolax, kiedy ty z tym tatuażem pójdziesz?
Co cię to obchodzi?
Nie wiem, no zbyt.
Ej, podoba mi się ten tatuaż. Ej, dobra, kochani. Smolax, czy chcesz zostawić sobie ten tatuaż, czy chcesz go usunąć?
Tego usunąć.
No serio? Bo on wygląda spoko.
To nie mam pieniędzy na niego, tylko żeby usunąć.
Kochani, dwanaście tysięcy łapek w górę, jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem, nie będzie wyjątku, nie będzie, jeżeli zostawicie dwanaście tysięcy łapek w górę, to Smolax usunie ten tatuaż, tak, więc teraz każdy bez wyjątków,
Zróbcie to.
Ale czekaj.
zróbcie to, zostawcie łapkę w górę.
Proszę.
Ale czekaj, u naszego tatuażysty, który pomylił dziewczynom imiona?
Zróbcie mu to.
Mm.
To jest tatuażysta, a nie antytatuażysta, więc zostawcie teraz dwanaście tysięcy łapek w górę i e, Smolax wtedy usunie swój tatuaż.
Ale u tatuażysty się zdejmuje.
Um, a ten, bo ja tak tu przyjechałem, tak siedzę, może jakiś koncert mam zagrać, czy coś?
Netheo, Jolo, koncert! Słuchajcie, kochani, Lil Kacpi występuje u nas, dwanaście tysięcy łapek w górę, to jest kolejny koncert Lil Kacpiego na naszym kanale. Lil Kacpi wbija!
O!
Wow!
To jest właśnie Brawl Stars, znów zostaje gwiazdą gry.
Wow!
Tysiąc mam na koncie już pucharków, a na mapie dym. No bo jestem zadymiarzem, no i lecę sobie w styl.
Razem z Kacprem dziś wymiatam sobie w Brawl Stars, level mam dopiero drugi, a to pierwszy dzień sezonu, moich skillsów to zasługi. Gdyby nie problemy, nie spałbym na ziemi. Przyszedł czas zarobić, więc pogrywam sobie w co.
Sobie w to Pogrywam dziś Brawl Stars, znów zostaję gwiazdą gry. Tysiąc mam na